Nie jest to rozwiązanie tego problemu i tego pytania, na czym polega pana problem, ale jest to chwilowa kwintesencja tego, co się kiedyś działo.
Wie pan, na czym polega pana problem i na czym polega problem poszkodowanych? Problem polega na tym, że dziewięciokrotnie karany oszust założył linie lotnicze, a dziewięć miesięcy służby specjalne nie potrafiły zrobić z tym porządku. Ale jakby mało tego było, do zakładania tych linii lotniczych dziewięciokrotnie karany oszust wykorzystał pana syna. I to jest problem, że zrobiono z pana syna, podczas gdy pan nadzorował służby, słupa. I to jest problem, że służby specjalne przyniosły panu notatkę dwudziestego czwartego mówiącą o tym, że jest piramida finansowa, mówiącą o tym, że są linie lotnicze, które palą pieniądze, tylko nie przyniosły panu informacji, że syn urzędującego premiera od kilku miesięcy wspiera tego dziewięciokrotnie karanego przestępcę, prawdopodobnie nie mając świadomości, w czym uczestniczy, bo żadne służby w tym kraju nie potrafiły za pana rządów zadziałać, żeby ochronić nie tylko pana dziecko, ale też osiemnaście tysięcy Polaków. I w tym jest problem, a nie w tym, że ktoś nęka pana dziecko.
To tylko dodatek do rodziny pana Tuska.